Hej, cześć siemano wszystkim, to jest zestaw na Intelu za około pięć tysięcy złotych i tak samo jak w poprzednim zestawie udało mi się tutaj złożyć trzy koszyki do pięciu tysięcy złotych. Różnią się one mniej lub więcej. Główną rzeczą, którą się różnią te zestawy, są procesory, a my przejdźmy do pierwszego z tych koszyków. Omawiał będę tylko jeden, a mniej więcej pokażę potem różnicę między tymi koszykami. Więc przejdźmy do pierwszego z tych zestawów. Procesor, jaki wybrałem tego zestawu, jest to Intel Core i pięć dziesięć tysięcy czterysta F. Jest to procesor sześciordzeniowy, dwunastowątkowy. Taktowany jest on dwa i dziewięć gigaherca, a maksymalnie w trybie turbo cztery przecinek trzy gigaherca. Procesor ten posiada dwanaście megabajtów pamięci podręcznej L trzy i kosztuje sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Jest to wersja box, więc teoretycznie nie musimy dokupować tutaj dodatkowego chłodzenia. W zestawie z tym procesorem dostaniemy boksowe chłodzenie, jednak postanowiłem tutaj dołożyć inne chłodzenie. Wybór padł na SilentiumPC Spartana pięć. Jest to stosunkowo nowe chłodzenie. Z pierwszych testów wynika, że to jest naprawdę dobre chłodzenie i naprawdę sprawdza się w swojej roli. Tutaj do tego zestawu trafił zwykły Spartan cztery, jest też Spartan cztery Max. Zwykły Spartan cztery ma dwa ciepłowody, z których każdy ma sześć milimetrów. Spartan cztery Max ma cztery takie ciepłowody. Radiator tego chłodzenia chłodzony jest jednym stu dwudziestomilimetrowym wentylatorem, którego maksymalna prędkość obrotowa wynosi tysiąc pięćset obrotów na minutę. Wentylator jest ten większy niż w poprzednim Spartanie. W poprzednim Spartanie był wentylator o wielkości stu milimetrów i też wydaje mi się, że co jest warte zauważenia, jak widzicie, ten wentylator nie jest typowy, co może oznaczać, że w przyszłości wymiana takiego wentylatora może być utrudniona. Chłodzenie to kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do płyty głównej. Wybrałem tutaj Gigabyte'a B pięćset sześćdziesiąt H D trzy. Jest to płyta w pełnym A T X-ie, więc musimy to uwzględnić przy wyborze płyty głównej. Posiada ona cztery sloty na pamięć RAM, posiada też chłodzenie na sekcji zasilania, więc nie powinno być problemów z tą piątką i ta sekcja zasilania nie powinna się przegrzewać. Płyta jest na chipsecie B pięćset sześćdziesiąt, co pozwoli na zmianę taktowania naszych pamięci. Na tylnym panelu mamy wyjścia wideo, z których nie będziemy korzystać. Są to D S U P, nazywany też V G A, DisplayPort, D V I oraz H D M I. Poza tymi złączami mamy tam też P S dwa, to podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki, jedno złącze R J czterdzieści pięć, dwa złącza U S B dwa zero, cztery złącza U S B trzy dwa Gen jeden oraz złącza z karty dźwiękowej. Płyta ta kosztuje czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do pamięci. W tym zestawie udało się jeszcze zachować pamięci taktowane trzy tysiące sześćset megaherców. Są to po pamięci Corsaira Vengeance L P X. Są to dwa moduły, każdy o pojemności osiem gigabajtów, łącznie więc mamy szesnaście gigabajtów. Tak jak wspominałem, pamięci taktowane są trzy tysiące sześćset megaherców i mają opóźnienia C L szesnaście. Pamięci te kosztują czterysta czterdzieści dziewięć złotych.
Przejdźmy do najważniejszego elementu tego zestawu, czyli do karty graficznej. Jest nim Asus Phoenix GeForce R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Pewnie to nie jest najlepszy R T X trzy tysiące sześćdziesiąt na rynku. Już sam fakt, że to chłodzenie jest nie największe, nam może powiedzieć coś o wydajności tej karty. Jednak co by nie było, jest to R T X trzy tysiące sześćdziesiąt. Lepsza wersja tej karty z większym chłodzeniem kosztuje ponad trzysta złotych drożej, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę niezła cena za to, co dostajemy. Karta taktowana jest tysiąc trzysta dwadzieścia megaherców, a maksymalnie w trybie boost tysiąc osiemset siedem megaherców. Co jeszcze mogę dodać, że z tego co pamiętam, następna karta graficzna kosztuje właśnie dwa tysiące sześćset i taktowanie w trybie boost też ma identyczne, więc tutaj się nic nie zmienia. Co do pamięci, mam tutaj dwanaście gigabajtów pamięci typu G D D R sześć, taktowanej piętnaście tysięcy megaherców. Karta ma takie wyjścia wideo jak trzy złącza DisplayPort i jedno złącze H D M I. Karta wymaga złącza ośmiopinowego do zasilenia jej, co oczywiście uwzględniłem przy wyborze zasilacza i kosztuje, tak jak już wspominałem, dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Przejdźmy do dysku. Jest tutaj standardowo dysk Lexar N M sześćset dziesięć o pojemności jednego terabajta. Jest to dysk pod złącze M dwa w standardzie P C I Express N V M E. Odczyt tego dysku wynosi dwa tysiące sto megabajtów na sekundę, zapis wynosi tysiąc sześćset megabajtów na sekundę i dysk ten kosztuje czterysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do zasilacza. Tutaj wybrałem SilentiumPC Supremo L dwa V dwa pięćset pięćdziesiąt watów. Ta moc powinna w zupełności wystarczyć do tego zestawu. Zasilacz ten posiada certyfikat sprawności osiemdziesiąt plus Gold. Jego sprawność jest na poziomie dziewięćdziesiąt jeden procent. Zasilacz ten posiada sto dwudziesto milimetrowy wentylator. Jak już wspominałem przy karcie graficznej, wymaga ona jednego złącza ośmiopinowego. Tutaj mamy dwa złącza sześć plus dwa pin, więc to nie będzie stanowiło problemu. I zasilacz ten kosztuje dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Przejdźmy do obudowy. Tutaj do tego zestawu trafił Zalman S dwa T G. Obudowa oczywiście zmieści zarówno naszą płytę, jak i nasze chłodzenie. W zestawie z obudową, co nie jest tak oczywiste w tym budżecie, dostajemy trzy wentylatory. Mamy standardowo je zamontowane dwa na przodzie i jeden na tyle. Są to wentylatory sto dwudziesto milimetrowe. Wszystkie miejsca na wentylatory w tej obudowie mają właśnie rozmiar sto dwadzieścia milimetrów. W tej obudowie dodatkowo możemy zamontować jeden sto dwudziesto milimetrowy wentylator na przodzie, dwa sto dwudziesto milimetrowe wentylatory na dole i dwa sto dwudziesto milimetrowe wentylatory na górze. Na panelu przednim, a właściwie na topie tej obudowy mamy dwa złącza U S B dwa zero, jedno złącze U S B trzy zero, złącze podłączenia słuchawek oraz złącze podłączenia mikrofonu. Mamy tam też oczywiście przycisk zasilenia i przycisk reset. Obudowa ta obecnie kosztuje tysiąc dziewięćset osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przejdźmy do koszyka tego zestawu. Ten zestaw, który Wam przedstawiłem, kosztuje pięć tysięcy dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wspominałem, że w tym budżecie złożyłem trzy takie zestawy, a właściwie trzy takie koszyki. Przejdźmy do tego drugiego koszyka. Chciałem sprawdzić, czy da się w tym zestawie umieścić tutaj już i piątkę jedenastej generacji i zmieniając płytę główną na nieco tańszą, z tego co widzę, to jest tak naprawdę jedyna zmiana, udało nam się tu zmieścić już i piątkę jedenaście tysięcy czterysta F i ten zestaw wtedy kosztuje pięć tysięcy trzydzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale to jeszcze nie koniec. Skoro tutaj Umieściliśmy i pięć jedenastej generacji, to czy da się tutaj zmieścić jakoś z i pięć dwunastej generacji i sprawdziłem to też, czy da się taką i pięć tutaj jakoś tak zmieścić w tym budżecie, aby się udało. I tak udało się w kwocie do pięciu tysięcy złożyć zestaw z i pięć dwanaście tysięcy czterysta F i z R T X-em trzy tysiące sześćdziesiąt. Mam tutaj też płytę Gigabyte'a B sześćset sześćdziesiąt M D S trzy H z pamięciami typu D D R cztery. Niestety, aby zmieścić tutaj i pięć dwunastej generacji, musiałem użyć nieco wolniejszych pamięci taktowanych trzy tysiące dwieście megaherców z opóźnieniami C L szesnaście. Zmienił się też dysk na dysk Kioxia o pojemności jednego terabajta. Jest on delikatnie wolniejszy, ale przede wszystkim jest tańszy. Zmienił się też zasilacz na SilentiumPC Vero L trzy pięćset watów oraz zmieniła się też obudowa na obudowę Cruxa. I wszystkie te zmiany pozwoliły właśnie na umieszczenie tutaj tej i pięć dwunastej generacji i z tą dwunastą generacją ten zestaw kosztuje pięć tysięcy trzydzieści dwa złote i osiemdziesiąt groszy. Przejdźmy jeszcze do kwestii, czy w tym zestawie da się na czymś zaoszczędzić. Jeśli chodzi o procesor, teoretycznie możemy go zmienić na i trójkę. Wydajnościowo wiadomo, że ta i trójka jest słabsza od tej piątki, ale z tą kartą graficzną i trójka jeszcze powinna sobie poradzić. Co do chłodzenia, w ostateczności, jak już wspominałem, możemy go nie brać, bo mamy procesor w wersji box, jednak polecam go wziąć, ponieważ to chłodzenie boksowe przy tej piątce pewnie będzie głośne. Co do płyty głównej, można kupić tańszą płytę główną. Jest jeden Asus, tak jak mogliście widzieć w innym koszyku, za tam okolice czterystu trzydziestu złotych, też na chipsecie B pięćset sześćdziesiąt, też ma cztery sloty na pamięć RAM, też ma chłodzenie sekcji zasilania, więc jest inny wybór. Co do pamięci, można kupić delikatnie wolniejsze pamięci trzy tysiące dwieście megaherców z opóźnieniami C L szesnaście. Kupując takie pamięci możecie zaoszczędzić nawet okolice stu pięćdziesięciu złotych, więc polecam sobie na przykład zobaczyć w sieci porównania tych pamięci. Co do karty graficznej, jest to najtańszy R T X trzy tysiące sześćdziesiąt na rynku, więc kupując inną kartę to po prostu kupujecie słabszą kartę. Możecie wybrać R X sześć tysięcy sześćset czy R T X trzydzieści pięćdziesiąt, no ale to już będzie inny budżet, to będzie inny zestaw i to będzie inna klasa, jeżeli chodzi o wydajność. Co do dysku, w ostateczności możecie wziąć wersję pięćset gigabajtów, czy też wziąć jakiś dysk trochę wolniejszy. Jest trochę tańszy, na przykład dysk Kioxia, który ma z tego co pamiętam trochę słabszy zapis, ale jest za to tańszy. Co do zasilacza, zawsze właśnie możecie wziąć zasilacz Vero, czy to pięćset watów, czy nawet sześćset watów, bo wersja sześćset watów też będzie tańsza od tego Supremo pięćset pięćdziesięciowatowego. I co do obudowy, są tańsze obudowy, ale jeżeli chcecie zaoszczędzić najwięcej, to wydaje mi się, że nie najgorszym pomysłem byłoby poszukanie obudowy używanej. Na O L X-ie, na Allegro czasem można trafić fajne markowe obudowy już od pięćdziesięciu złotych, czasem widuję coś fajnego za sto złotych, więc da się tu trochę zaoszczędzić. I teraz w drugą stronę, czy da się w tym zestawie coś ulepszyć, tak aby zestaw działał lepiej. Jeśli chodzi o procesor, tak jak widzieliście w innych koszykach można w tym budżecie zmieścić zarówno i piątkę jedenastej generacji, jak i dwunastej generacji. Co do chłodzenia, niewiele drożej możecie wziąć Spartana pięć Max, który jest niewiele gorszy od Fery piątki, więc to jest naprawdę niezłe chłodzenie. Co do płyty głównej, jeżeli potrzebujecie jakiejś konkretnej funkcji, konkretnej cechy, konkretnych złącz, to wiadomo, że możecie czy musicie zmienić ją na inną. Co do pamięci, chyba szybszych pamięci bym nie kupował do takiego zestawu. Jeżeli wiecie, że wykorzystacie na przykład trzydzieści dwa giga pamięci, to możecie wziąć taką ilość pamięci. Najlepiej chyba byłoby wtedy wziąć dwa, dwie kości po szesnaście gigabajtów. Co do karty graficznej, lepsze modele będą droższe. Lepsze modele, na przykład R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti będzie zauważalnie droższy. Chyba tanio tutaj się nic nie da kupić. Może jest R X sześć tysięcy sześćset X T, chociaż teraz na tą chwilę nie wiem, ile on dokładnie kosztuje, bo te ceny po prostu się potrafią zmieniać z dnia na dzień, więc można coś kupić. Można też się zastanowić nad kupnem lepszej wersji tego R T X trzydzieści sześćdziesiąt, bo wiadomo, że z lepszym chłodzeniem na przykład udałoby wam się go wyżej podkręcić, jeżeli byście chcieli podkręcać właśnie kartę graficzną. Co do dysku, możecie kupić dysk o większej pojemności, jeżeli tego potrzebujecie, ale możecie też kupić szybszy dysk, bo nie jest to najszybszy dysk dostępny na rynku. Co do zasilacza, z taką konfiguracją ten zasilacz sobie poradzi, jednak jeżeli w przyszłości będziecie chcieli zmienić czy kartę graficzną, czy to procesor, stawiałbym tu raczej na sześćset watów, czy nawet na siedemset watów. Nie oznacza to, że musicie dużo więcej na niego wdawać, bo nawet zasilacz Vero siedemset watów nie jest dużo droższy od tego zasilacza. I co do obudowy, według mnie obudowa jest kwestią gustu, o ile ona będzie kompatybilna z naszymi podzespołami i będzie miała na tyle dobrą cyrkulację powietrza, żeby je schłodzić, to możecie wziąć dla mnie dowolną obudowę, jaką tylko sobie chcecie. I przejdźmy jeszcze na chwilę do wydajności takiego zestawu. Zacznijmy może od C S G O. Tutaj widzimy na tym filmie, że mamy okolice dwustu, średnio dwustu pięćdziesięciu F P S-ów. Przejdźmy może na przykład do Fortnite'a na najniższych ustawieniach graficznych i mamy tutaj średnio okolice dwustu dwudziestu F P S-ów. Jak dla mnie są to całkiem niezłe F P S-y. Przejdźmy może jeszcze do nieco starszej gry, ale ciągle wiele osób w nią gra, czyli do G T A pięć. Tutaj jak widzicie, ktoś włączył sobie benchmark. Trudno ocenić, ile tu było średnio F P S-ów, ale widzimy, że tu mamy ponad sto dwadzieścia F P S-ów. Czasem to spada, ale generalnie jest ponad sto F P S-ów. Średnia z tego pewnie by wyszła około stu dwudziestu. Przejdźmy dalej na przykład do Wiedźmina trzy, też na najniższych ustawieniach graficznych i mamy tutaj okolice dwustu F P S-ów. I może ostatnią grą niech będzie tutaj na przykład Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, też na ustawieniach najniższych i mamy tutaj ponad sto, średnio ponad sto F P S-ów. W tym filmie byłoby to na tyle. Link do tego filmu, jak i linki do koszyków będą oczywiście w opisie. To było na tyle. Cześć.